I w środku, nie? No, no. No, wyjmę.
Wszystkiego najlepszego na Asi!
Szybko niech zdmuchuje świeczki, bo się stopi.
Ja pierdzielę, zajebiście.
Wszystkiego naj, naj.
Ale ekstra.
Ale życzenia.
Jezu,
Nie płacz, jakoś to będzie.
Wszystkiego dobrego.
Życzenie, życzenie sobie myśli, dmuchaj.
Jezu, jak się cieszę, jesteście kochani, naprawdę
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje.
Jezu.
Brawo!
Jezu, jesteście kochani, naprawdę! Jezu. Nie spodziewałam się totalnie.
Zasłysiła się.
Po prostu...
No niespodzianka, wiadomo. To by, to by nie była niespodzianka.
No.
No nie wiem, czasami są jakieś podejrzenia czy coś tam, wiesz, ale po prostu to była typowa niespodzianka, że nic.
Bardzo nam miło, cieszymy się bardzo.
Tym bardziej, że myślałam, że połowa wyjeżdża i w ogóle nie mogę imprezy zrobić.
Nikt cię nie lubi. Nikt cię nie lubi, nikt cię ten.
No, ale jeszcze raz.
Niestety.
My nie ma czasu, tak?
To ponoć musimy was gwinta napić.
My mamy kieliszki.
Właśnie, bo nie zdążyłam.
Nie no, spoko, spoko. To nalać dla tych... Dla dziewczyn przynajmniej do, do trzech.
Przejmij na chwilę.
Okej.
Jak to się znalazłeś?
Ja sobie chociaż wystrzelę.
<laughs>
Aha.